Cóż, dziwne lato mamy w tym roku. Jarku, miłego dnia życzę w takim wypadku. Pozdrawiam serdecznie. Dobrego dnia życzę. 7 dla Ciebie połączności.
No dziękuję, tak samo 7-3 dla Ciebie, 5-5, dalekich, dalekich potwierdzonych łączności. Ewentualnie, tak jak mówiłem, zapraszam na moją stronę, tam sobie ewentualnie doczytasz odnośnie mojego sprzętu, tam trochę wiadomości typowo poświęconych na CB Radio, no, mile widziane jakieś komentarze ewentualnie. No i ewentualnie tam jest fotka, moje namiary dokładne, co i jak, także jakbyś Cię tam interesowało, to tam możesz znaleźć. Także bardzo jeszcze raz dziękuję za łączność i miłego dzionka życzę.
Poznań prosi.
Miłego dnia, dziękuję, do usłyszenia.
No proszę, Poznań.
Witam serdecznie, operator Marek się kłania, November Tango 031. Proszę kolego.
No witam Marku, z tej strony 26 Zulu Tango 716, Manchester się kłania, operator Jarek. Ja w tej chwili nagrywam to, rozumiesz, na telefon, także jakby coś to będzie na YouTubie pod moim znakiem, w razie czego do wglądu nasza łączność jakby coś. Tak to by było na tyle na razie z mojej strony. Mikrofon do Ciebie.
Witam cię serdecznie, Jarku, raport dla ciebie 5757, Radio Super 5, bardzo głośno, czysto i wyraźnie. Pogoda w Wielkopolsce, tutaj u mnie dzisiaj lekkie przychmurzenie, nie pada, ale troszkę się ochłodziło. Tak to wygląda, Jarku, proszę do ciebie.
No fajnie, fajnie. Dla Ciebie raporcik, rozumiesz, 5-9, super, rozumiesz, tutaj dolatujesz bez problemu. Także płynnie to i czytelnie jest w 100%. Raporcik, tak jak mówiłem, 5-9. Ja nadaję, rozumiesz, z transceivera typu TS570D, to jest firmy Kenwood, mikrofon MC60 stacjonarny tej samej firmy. Około 25% wzmocnienia, ale nie z mikrofonu, tylko z transceivera. Antena, rozumiesz, to jest odwrócony parasol sześcioramienny, typowo przerobiony na 11 metrów, typu hatchback, około 8 metrów nad ziemią. Tak to wygląda, rozumiesz, z mojej strony. Mikrofon do Ciebie.
No fajnie, Jarku, poleciało wszystko w 100% u mnie Alan 3x5, antena Styrio 2016, mikrofon TM432 marki PAN. Także byłem na twojej stronie niejednokrotnie, oglądałem to wszystko, bardzo ładna stacja, fajne, fajne radyjka, bardzo mi się to podoba, Jarku. Dziękuję ślicznie za łączność, bo nie będę tutaj przedłużał, inni koledzy czekają. Dobrej niedzieli dla ciebie, dla całej rodziny, Jarek. Przede wszystkim i do usłyszenia.
No dziękuję, dziękuję serdecznie. Tak samo do usłyszenia, 5535 dla ciebie, rozumiesz? 55 dla rodzinki, 88 dla tam ucałowania dla wszystkich z Polski, rozumiesz, twoich znajomych. No i w ramach jeszcze ewentualnie uzupełnienia, to u nas w tej chwili koło 30 stopni dochodzi, także pogoda nam też dopisuje, także jest super. Także jeszcze raz do usłyszenia i dalekich, dalekich łączności.
Dziękuję, 7-3 Jarek.
Proszę, Breko.
No witam, witam serdecznie z tej strony 161 1142, południe Polski, 25 km od Krakowa dla UPH Siepraw, witam.
No witam kolegę serdecznie, tam lekko była nakładka, także jeżeli coś, to bym prosił jeszcze raz o powtórzenie. Wiem, że południe Polski z tamtej strony, z tej strony Manchester, operator Jarosław.
Witam Jarku, ja tu mam jakieś zakłócenia, nie wiem od czego, ale zrozumiałem, prosisz o powtórzenie, więc 161 Zulu Tango 1142, południe Polski, UPH Siepraw, 25 km na południe od Krakowa.
No jasne, powtórzę w razie czego znak, bo tam przez moment mi uciekło. Uciekło 161 Zulu Tango 1142, jeżeli dobrze zrozumiałem, południe Polski, 11 km od Krakowa, tak? Dobrze zrozumiałem?
25 km od Krakowa, poza tym wszystko się zgadza.
Okej, fajnie. Raporcik dla ciebie, rozumiesz, to jest tak troszeczkę tutaj pływająco, bo kolegę odbierałem wcześniej bardzo ładnie, a twój raporcik to jest tak 5,7 do 5,9, rozumiesz, tak troszeczkę to pływa, ale w miarę to czytelnie jest, rozumiesz, no nie licząc tej nakładki na początku, co była. Mikrofon do ciebie.
Rozumiem. Dla Ciebie raport też pływająco, widocznie taka propagacja. Dla Ciebie raporcik Santiago do 3, modulacja trójeczka, czwóreczka, zależy jaki sygnał.
No jasne. Mój znak, bo tak dla przypomnienia, bo nie wiem, czy tam sobie spisałeś wcześniej, to jest 26 Zulu Tango 716. Zapraszam na moją stronę zulutango716.com, w razie czego tam można sobie obejrzeć moich trochę artykułów, moje zdjęcie z facjatą, mój kącik w ogóle KF-owski tutaj CB Radio, ewentualnie jakieś dokładne namiary czy coś takiego, jakbyś tam potrzebował w razie czego. Mikrofon do ciebie.
Jeszcze raz powtórz Twój znak, 26 Zulu Tango.
26 Zulu Tango 716, powtarzam, 26 Zulu Tango 716, a moja strona internetowa to jest zulutango716.com, zulutango716.com. Jak odczytałeś?
Tak, Czytałem. Już sekund. 26 Zulu Tango 716, strona internetowa 716, małpa nie?
Tak, zgadza się, rozumiesz, zgadza się bez problemu. Co prawda tu twój sygnał zaczyna mi tu zanikać, rozumiesz, bo w tej chwili tak sygnał wychodzi 3-5, 3-5 dla ciebie, rozumiesz, w tej chwili, także przysiada to z twojej strony, rozumiesz. Nie wiem, jak to dolatuje teraz do ciebie, ale leciutko tutaj przysiada to.
Sygnał. Ktoś mówił do mnie cześć.